Cześć i dzień dobry w środę. Ja właśnie jadę do biura. Z jednej strony będzie okazja, żeby poznać Alinę, która do nas dołącza w październiku do zespołu sprzedażowego, a przy okazji e, muszę ogarnąć tam kilka dokumentów i kilka takich dość istotnych tematów przed jutrem, ponieważ jutro już wyjeżdżamy na dwudniową integrację firmową, także nie będzie za bardzo możliwości, żeby popracować. Fajnie, dzisiaj całkiem sporo jest nas w biurze, a za chwilę jeszcze będzie nas więcej, bo przyjeżdża nasza ekipa, reprezentacja z U K. E, cztery osoby, Lee, Jack, James i Tyler. Także super. E, wieczorem mamy jakieś takie, e, before party przed jutrzejszą integracją. Nie wiem, pewnie nie będę mógł na nim zostać, bo chyba muszę z młodym siedzieć w domu. Ale teraz przynajmniej będzie okazja, żeby e, złapać się na żywo. Dotychczas tylko miałem okazję poznać Lee, jak to kiedyś u nas był. Pozostałych chłopaków widziałem tylko na kolach i rozmawialiśmy tylko online, także super, nie mogę się doczekać. Zapowiada się ró-, również jutro i pojutrze bardzo ciekawa integracja i bardzo ciekawy dzień, no, dni tak naprawdę.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
W firmie zajmujemy się dbaniem o zdrowie psychiczne pracowników, ponieważ silne głowy pracowników to silna organizacja.
Weź, bo będę musiał to oznaczyć jako autopromocja.
Eee, nie jeżeli...
UOKiK teraz wprowadził takie przepisy.
Wiem, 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 widziałam.
Ale to dla influencerów, a ja już jestem influencerem na pewno.
Jesteś.
Na pewno.
Jesteś, bo y, subskrybuję YouTube'a.
Mam wpływ na y, dziesięć osób, które to oglądają. <laughs>
I więcej tych, którym jeszcze przekazują tą wiedzę.
No oczywiście, że jesteś.
A, no to na pewno.
Yes. Yeah, but hello, hello.
Hi, hello. <laughs>
Good to see you. Good to see you.
Hi, good to see you. Hi.
Hi, mate. Good to see you.
Good to see you.
Prywatne tematy załatwione. Musiałem tutaj na chwilę coś podjechać, ogarnąć. Teraz wracam do domu i kończę pracę. Po raz kolejny uświadamiam sobie, że jednak e, żyję cały czas w bańce informacyjnej, mimo tego, że staram się z niej wychodzić, mimo tego, że też wyszedłem już częściowo z bańki I T, w której siedziałem przez kilkanaście lat. Teraz prowadząc Hearme, e, widzę, jak wygląda świat poza I T. To jednak e, docierają do mnie właśnie często takie głosy <laughs> z, ze świata, z rynku, że nie wszystko jest tak proste, jakby się wydawało. E, w szczególności właśnie jeżeli jest się osobą, która jest bardzo mocno gdzieś tam zakorzeniona w technologii, w nowinkach różnych technologicznych i tak dalej. I z jednej strony wiadomo, Web trzy, N F T, e, różne jakieś fajne aplikacje, rozwiązania. Tutaj robimy mental health, e, rozwiązanie takie dla firm, jako benefit, jakby przecieramy szlak, staramy się być innowacyjni i generalnie robić różne ciekawe rzeczy. E, ja też już od dawna, e, korzystam z, nie wiem, płatności bezstykowych. No generalnie jestem, e, takim, myślę, early adopterem, e, jeśli chodzi właśnie o wykorzystywanie różnych nowinek i ciekawostek technologicznych. Lubię to, ułatwia mi to życie i gdzieś tam pozwala sprawniej funkcjonować. A z drugiej strony często zderzam się ze ścianą, albo nawet nie tyle, co ja się zderzam ze ścianą, co raczej z taką rzeczywistością, e, związaną z tym, jak to inni zderzają się ze ścianą. E, ci ludzie, którzy nie są tak bardzo, e, jakby wsiąknięci w tą technologię, we wszelkie nowinki i nawet można powiedzieć w pewne rzeczy, które już od kilku, kilkunastu lat się utarły i wydawałoby się, że są, e, po prostu całkiem naturalne i takie, bym powiedział, standardowe w codziennym użytkowaniu. No bo słuchajcie teraz tego. Byłem przed chwilą w banku, żeby złożyć dyspozycję, e, kolejnej transzy kredytu, bo mieszkanie już czeka na odbiór, więc tak naprawdę musiałem wpłacić ostatnią część, żeby ten odbiór był możliwy. I strasznie ubolewałem, że muszę jechać do placówki bankowej, żeby zrobić to, e, offline, fizycznie, klasycznie, pojechać, złożyć podpis i tak dalej, i tak dalej, że nie da się po prostu tego zrobić online'owo. E, I będąc dzisiaj w placówce bankowej, siedziałem, czekałem, aż tam pani wszystkie dane wklepie tak jak należy i słyszę rozmowę za plecami jakiejś innej klientki, która rozmawia sobie właśnie z pracownicą banku. I nie była to wcale jakaś taka starsza pani, tak na oko myślę, że mogła mieć około pięćdziesięciu lat, więc z mojej perspektywy, e, jest to osoba, która, e, miała szansę uczestniczyć w tej transformacji związanej z upowszechnieniem się komputerów, internetu, e, i wielu różnych nowinek technologicznych. I pani generalnie miała zarzut taki, że wy wszyscy teraz tutaj zmuszacie mnie do korzystania z internetu, a ja jestem profesjonalistką i ja chcę chodzić do oddziału, chcę mieć ludzką obsługę, chcę mieć, e, kontakt z człowiekiem i nie będziecie mnie tutaj zmuszać do tego, żebym korzystała z tych aplikacji, z tej bankowości internetowej, bo ja nie będę tego robić, bo to jest nieprofesjonalne i w związku z tym ja będę zmieniać bank. No i pani przyszła złożyć dyspozycję wypłacenia gotówki po to, żeby przenieść się do innego banku. I tak jak to usłyszałem, wiecie, to było na zasadzie, kurde, w ogóle pff, wow, w jakim zupełnie innym świecie żyję. Nie ma aż tak dużej różnicy między mną a tą panią, no bo yy, patrząc tak hmm, jakby <laughs> liczbowo, no to ja już mając trzydzieści sześć lat, no to do takiej pani w okolicach pięćdziesiątki, no to mam raptem czternaście lat różnicy, to nie jest duża różnica. I jak bardzo to jest zaskakujące, kiedy okazuje się, że tak naprawdę większość tego, co ja traktuję jako coś takiego standardowego, powszechnego, normalnego, dla wielu osób nadal takie nie jest i wiele z tych ludzi tak naprawdę żyje jeszcze w tej takiej rzeczywistości offline'owej, bez internetu, bez różnego rodzaju rozwiązań, bez aplikacji, prawdopodobnie też i bez płatności bezstykowych i innych jakichś tam e, udogodnień, które nam technologia w dzisiejszych czasach e, oferuje. I myślę, że to jest dość ciekawy obraz, bo to pokazuje też, jak długa droga jeszcze przed nami. Prawdopodobnie to jest kwestia jeszcze jednego pokolenia, aż dzieciaki, które urodziły się już w dobie internetu, w dobie social mediów, ogólnie całego Web dwa, dorosną i wejdą na rynek pracy. Część z nich już przecież wchodzi, bo w sumie nie trzeba daleko szukać. No już roczniki dwa tysiące dwa, dwa tysiące cztery już mogą wchodzić przecież normalnie na rynek pracy i, i, i normalnie wykonywać swoją pracę. Także to jest niesamowite, bo podejrzewam, że no jeszcze będzie musiało minąć spokojnie z dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat, aż właśnie takie wydawałoby się standardowe rozwiązania jak bankowość elektroniczna, jak załatwianie różnych rzeczy z domu, bez konieczności wychodzenia, bez konieczności jeżdżenia, stania w korkach, stania w kolejkach, staną się po prostu czymś takim normalnym, standardowym. Ja rozumiem, kontakt z człowiekiem jest super, natomiast z mojej perspektywy akurat odwiedzanie placówek bankowych, pocztowych i innych tego typu to jest po prostu jedna wielka strata czasu. Nie ma w tym żadnej wartości. No okej, można sobie tam porozmawiać, uśmiechnąć się do pani, pana, ale z drugiej strony też wszystko zależy od tego, jaki humor ma dany pracownik. I nie zawsze są to miłe wizyty, w sensie nie zawsze są one takie, jakbyśmy tego oczekiwali. Nie ma tam jakiegoś super user experience, jeśli chodzi o poziom obsługi właśnie w takich placówkach, także myślę, że to jest kwestia po prostu przywiązania do tych tradycyjnych metod jeszcze sprzed doby internetu, komputeryzacji wszystkiego i tak dalej. Pani miała zarzuty, że oni tak wszystko informatyzują i że generalnie ona rozumie, że te systemy, że to wszystko jest potrzebne, ale ostatecznie ona teraz będzie musiała zrobić rozpoznanie na rynku, żeby zobaczyć, który bank jeszcze działa klasycznie, po to, żeby ona mogła załatwiać swoje sprawy w placówkach. Także ciekaw jestem, e, czy się tej pani to uda. Oczywiście życzę jej wszystkiego najlepszego i życzę jej jak najlepiej, żeby jej się to udało. Natomiast obstawiam, że teraz to już chyba tylko, nie wiem, jakieś banki spółdzielcze albo jakieś inne takie niszowe banki, które, nie wiem, nie mają swoich aplikacji mobilnych albo mają jakąś nie najnowocześniejszą bankowość internetową będą w stanie spełnić takie oczekiwania, bo z tego, co się orientuję, to większość banków tych takich znanych, komercyjnych, no to jednak idzie bardzo mocno w internet, digital i ogólnie ograniczanie tego kontaktu z klientem wtedy, kiedy nie jest to konieczne. Także taka ciekawostka. No cóż, podejrzewam, że będę żył w tej bańce informacyjnej jeszcze przez lata, jeszcze pewnie niejednokrotnie coś mnie zaskoczy. Myślałem, że już realizując różne wyzwania podczas budowy Hearme wyszedłem z bańki już tyle razy, że już nic nie będzie w stanie mnie gdzieś tam zagiąć, ale okazuje się, że jednak jak zawsze myliłem się i prawdopodobnie zawsze będzie coś takiego, co będzie powodowało, że sobie pomyślę, o kurde, ja to jednak żyję w innym świecie, w innej rzeczywistości. No i to nie jest ani dobre, ani złe, po prostu no, jakby tak wygląda to, czym się zajmuję, tak wygląda też kwestia moich doświadczeń, moich zainteresowań, moich zajawek i takiej zwykłej ciekawości świata, rozwoju i po prostu sprawdzania wielu różnych nowinek. Nie wszyscy muszą to lubić, nie wszyscy muszą to akceptować. Też rozumiem, niektóre obawy są uzasadnione, także no cóż, taka ciekawostka na dzisiaj. Ja lecę do domu pisać sprawozdanie i no i tyle. Do usłyszenia jutro i dzięki za Twój czas. Hej!